Dzień dobry, Bóg jest dobry. Witajcie słuchacze, oglądacze. Pozdrowienia dla 12 pokoleń Izraela w rozproszeniu. Pozdrowienia dla wszystkich wierzących w Jezusa Chrystusa. Wiecie, że jak wierzymy w Jezusa Chrystusa, to jesteśmy wszczepieni w Izrael. I to jest obrzezka na sercu. Jesteśmy Izraelem. Halleluja. Posłuchajcie, to jest ciekawe. Posłuchajcie.
Cokolwiek czynicie z serca, wykonujcie jak dla Pana, a nie dla ludzi, świadomi, że od Pana otrzymacie dziedzictwo wiekuiste jako zapłatę. Służcie Chrystusowi jako Panu. Kto bowiem popełnia bezprawie, poniesie skutki popełnionego bezprawia, a u niego nie ma względu na osoby.
Ciekawe, co? <laughs> Kto bowiem popełnia bezprawie, poniesie skutki popełnionego bezprawia, a u niego nie ma względu na osoby. Z listu do Kolosan. Patrzcie. Kto bowiem popełnia bezprawie, poniesie skutki popełnionego bezprawia, u niego nie ma względu na osobę. Wcześniej jeszcze w tym liście czytamy. Zobaczcie, co czytamy. Słowo Chrystusa niech mieszka, niech przebywa w was z całym swym bogactwem. Z wszelką mądrością nauczajcie, napominajcie samych siebie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha, pod wpływem łaski, śpiewając Bogu w waszych sercach. Przez psalmy. Dobrze było, żeby tych ludzi spaczonych na myśleniu, tych całych chrześcijan, w tych wszystkich kultach katolickich, protestanckich, napomnieć przez psalmy. Niech oni się napomną sami przez psalmy. Niech sobie poczytają Psalm 119, niech się napomną. Tam jest napisane, że no niech sobie czytają Psalm 119 i niech się opamiętają. Ci wszyscy ludzie spaczeni na umyśle. Ostatnio mnie taki jeden nachodził, zrobię wideo, z Żyrardowa pewien baptysta. Noż ci ludzie są po prostu przytępieni na umyśle, naprawdę są poddani takiej propagandzie, tej chrześcijańskiej propagandzie. Oni nie myślą normalnie ci ludzie. Zobaczcie, jaki wniosek jest. Kochani, kto bowiem popełnia bezprawie, ponosi skutki popełnionego bezprawia. U niego nie ma względu na osoby. Jeżeli Żyd Łamie przykazanie szabatowe, popełnia grzech. Jezus umarł za grzechy, po to, abyśmy już nie grzeszyli, aby wyzwolić nas z mocy grzechu. Grzech to jest przestępstwo prawa Bożego. Jeżeli Żyd łamie czwarte przykazanie dekalogu, popełnia grzech. U Boga nie ma względu na osobę. Jeżeli ktoś jest człowiekiem i łamie przykazanie dekalogu, popełnia grzech względem Boga. Czy Bóg jest jedynie Bogiem Żydów, czy nie i pogan? Tak, jest zarówno Bogiem jak i Judejczyków, jak i pogan. Jest Bogiem całego Izraela, nie tylko Żydów. Żydzi to tylko Juda, Królestwo Judejskie. A ci ludzie stępieni na umyśle, ci pastorzy, księża, to jest taka ćwierć inteligencja, szok. Ale tak działa po prostu propaganda sekciarska. Szatan zwiedzie wszystkie narody. No tak jest napisane, że diabeł zwiedzie narody i że to zrobi przez ten system związany z wszetecznicą babilońską. Księga Objawienia Świętego Jana mówi o tym, że ona, ta wszetecznica, która rozsiadła się na siedmiu wzgórzach, zwiedzie cały świat. Upije winem szaleńczej rozpusty wszystkie narody. I to tak działa, że to ten rzymski katolicyzm, który powstał w Rzymie, no cesarz Konstantyn i tak zaczęło się powstawanie tego rzymskiego katolicyzmu, to on wprowadził ustawę niedzielną. Zakwestionował świętowanie soboty, to co mówi Boży Dekalog, 10 przykazań. I dziś mamy sytuację taką, gdzie tacy zwiedzeni przez diabła protestanci i katolicy, oni uważają, że to jest coś normalnego, żeby kwestionować to, co jest napisane w Biblii. <laughs> I mają do tego jakąś tam swoją filozofię urobioną. Ale kto popełnia bezprawie, poniesie skutki popełnionego bezprawia. U niego, u Boga nie ma względu na osoby. Każdy, kto mówi, że zna go, jak pierwszy list Jana, drugi rozdział mówi, kto mówi, że zna go, a nie zachowuje jego przykazań, ten jest kłamcą. No i ci wszyscy księża i pastorzy to są kłamcy. Oni twierdzą, że znają Boga, a nie zachowują jego przykazań, więc są to kłamcy, kłamczuchy, zwodziciele. Ich okłamał duch diabelski, duch religii, duch kompromisu, duch konformizmu i oni żyją w tym kłamstwie i to kłamstwo uświęcają. Oni się nie uświęcają przez Słowo Boże, tylko poprzez tradycję. Oni zwodzą się sami. Wmawiają sobie, że się uświęcają. Się nie uświęcają, nie oddzielają się od świata, są pełni ducha tego świata, zaślepieni są.
Off.
I zobaczcie, jakie są skutki tego popełnianego bezprawia. To mówi o tym Ewangelia Mateusza 7, 21. Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. I tacy baptyści, zielonoświątkowcy i katolicy, i prawosławni, lewosławni, różnie, i maści różne religie kultu chrześcijańskiego, oni będą mówić, że Jezus jest ich Panem. I co z tego? Jeżeli nie pełnią wolę Ojca, skończą w jeziorze ognia i siarki. Nic im nie pomoże nazywanie Jezusa Chrystusa Panem, bo tylko drażnią Go w ten sposób. Dlatego, że <laughs> Jezus Chrystus pełni wolę Ojca. A jak oni nie pełnią woli Ojca, ale chcą używać imienia Chrystusa, żeby pozostawać w grzechu, w tym światowym duchu, w odstępstwie od Słowa Bożego, aby bezcześcić Torę Boga Ojca, no to tylko wkurzają w ten sposób Jezusa Chrystusa. I On weźmie bicz i ich pogoni, tak jak w świątyni zrobił, tych wszystkich przekupniów powypędzał ze świątyni, tak samo ze świętego miejsca, z Bożego Zgromadzenia, Chrystus weźmie bicz i im przyleje. To jest napisane przecież w drugim psalmie, że otrzymuje syn od ojca rózgę z żelaza i potłucze nią narody. To pierwsi do potłuczenia pójdą ci wszyscy pastorzy i księża. <laughs> A jeszcze napisane jest w objawieniu Jana w drugim rozdziale, w liście do Tiatyry, że zwycięzcy i temu, który do końca pełni czyny Chrystusa, sam Chrystus da władzę nad narodami, rózgę z żelaza. I tą rózgą z żelaza wierzący człowiek w Chrystusa Pana potłucze narody. I to już teraz widzę, jak jacy oporni są na przyjęcie objawienia całego Słowa Bożego ci tak zwani protestanci. Ja tak kiedyś <laughs> mówiłem sobie w duchu, protestanci to palanci. No bo tak jest. No. Jeżeli jest czarno na białym, jest coś napisane, łopatologicznie i ślicznie, jak napisane jest, że głupi nie zbłądzi na drogach Bożych, no ale to ci ludzie są gorsi od głupców, no. Bo skoro oni nie chcą po prostu przyjąć tego Bożego pouczenia i pokutować ze swojego odstępstwa, z pogaństwa, nawrócić się do tego, co jest napisane w Biblii, zachowywać świętość soboty, a nie w konformizmie uprawiać kult niedzieli, bo tak papież wymyślił, czy tam Konstantyn Wielki, nie? No to pokazuje, jak mało inteligentni i mało rozgarnięci ci ludzie są, no. Jak bardzo są w konformizmie, czyli mają takiego tchórzowskiego ducha, bo ulegają presji otoczenia. Przecież to o to chodzi. Mnie może łatwiej, wiecie, w pewnym sensie, bo ja zawsze od małego, już tam od liceum mnie interesował punk rock, ruchy anarchistyczne i tak po prostu, żeby szukać odpowiedzi dla samego siebie, a nie ulegać wpływom i modom otoczenia. No.
No, także zobaczcie, wielu w owym dniu będzie się tłumaczyło przed Chrystusem, że różne aktywności religijne prowadzili w Jego imieniu. A wtedy On im oświadczy: nie znam was, nigdy was nie znałem, odejdźcie, wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. I u Niego nie ma względu na osoby. Tak jak list do Kolosan mówi. U Boga nie ma względu na osoby. Każdy, kto popełnia grzech, Ewangelia Jana 8, jest niewolnikiem grzechu. Jeżeli jesteś baptysta i grzeszysz przeciwko dekalogowi Bożemu, bo ignorujesz przykazanie Boga z dekalogu, pamiętaj, aby święcić siódmy dzień tygodnia, sobotę, a ty robisz tak, jak papież zarządził, niedzielę święcisz, to Bóg nie ma względu na osobę. Jeżeli Żyd złamał przykazanie szabatowe, czy Izraelita złamał przykazanie szabatowe, a poganin złamał przykazanie szabatowe, taka sama kara dla was wszystkich będzie. Nie ma znaczenia, czy jesteś Żydem, Izraelitą, czy jesteś poganinem. Nie ma absolutnie znaczenia. U Boga nie ma względu na osobę. Nie ma Żyda, nie ma Greka. Dla odstępcy od Słowa Bożego taka sama kara czeka. Jezioro ognia i siarki. Nie wiem, czy tam będziecie się wiecznie męczyć, czy Bóg was spali szybko, zutylizuje na skwarki. To drugie bardziej by było miłosierne. Ale to od Niego zależy, nie ode mnie. Ja mówię, co jest napisane w Biblii. I nad tym się wszystkim sam zastanawiam. Wiem, że krew Chrystusa Jezusa jest mocą do mojego zbawienia i usprawiedliwienia przez krew. Diabłu wbrew. Jestem zbawiony. Ale nie po to, żeby brednie mówić o Słowie Bożym, tylko po to, żeby głosić Słowo, to co jest napisane, a nie ulegać wpływom otoczenia i na kompromis iść z duchem tego świata. I dokładnie to robią ci wszyscy ludzie, ci pastorki, jacy to tam pasterze. To są nieme psy leniwe, niezdolne do szczekania. Ja nam przytoczę w opisie, z którego proroka jest to dokładnie miejsce, gdzie to jest w Biblii. Nieme psy leniwe, niezdolne do szczekania, ale to psy żarłoczne. I tacy będą ci mówić, żeby szabatu nie zachowywać, a jednocześnie będą cię uczyć, żebyś dziesięcinę im dawał, bo to są żarłoczne psy, <laughs> ale niezdolne do szczekania, niezdolne do ostrzegania. Jak jesteś dobry pies, nieleniwy, pracowity, to szczekasz. I pokazujesz ludziom, gdzie jest kłamstwo, gdzie jest prawda. Że kochani, prawda jest w Piśmie Świętym. Dokładnie tak się pokonuje diabła. Diable napisane jest. I koniec. Nie ma dyskusji. Żaden, zero kompromisu z duchem religii, zero kompromisu z duchem tego świata. Mamy naśladować Jahuszę Mesjasza, Jezusa Chrystusa.
I mamy żyć tak, jak On żył. Kto postępuje sprawiedliwie, ten jest sprawiedliwy. Sprawiedliwość to jest coś, co jest zgodnego z prawem. <laughs> To jest coś, co jest prawe w oczach Boga. Jeżeli chodzi o prawo Boże, to w liście Piotra jest mowa o tym, że bratanek Abrahama trapił się w prawej duszy swojej z powodu postępków mieszkańców Sodomy i Gomory, niezgodnych z Bożym prawem. Także Boże prawo to było coś dużo wcześniej niż Mojżesz chodził po tej ziemi. Prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przez Jezusa Chrystusa. O czym tam jest mowa? O dekalogu? Absolutnie nie. Jakie prawo było nadane przez Mojżesza? Później to po grzechu ze złotym cielcem, Księga Prawa, a nie dekalog. To są dwie różne sytuacje. Ale znowu, pastorki i księża spaczeni na umyśle, to jest plemię żmijowe, syny diabelskie. Plemię żmijowe. Obłudni, hipokryci, zakłamani ludzie. To Słowo Boże, ono eksponuje ich oszustwo, ich kłamstwo, ich kompromis. Tylko i wyłącznie Słowo Boże, bo ono jest jak ostry, obosieczny miecz. I ktoś może mówić, a Mazur jest ostry. Słowo Boże jest jak ostry, obosieczny miecz. Odcina i oddziela. Słowo Boże w innym miejscu mówi, jest jak młot kruszący skałę. Wiecie, ja jestem tępy jak młotek, potrafię być ostry jak żyletka i potrafię ujadać jak dobry pies. Nie jestem leniwy pies. Jestem pracowity pies i mam satysfakcję w ujadaniu Słowem Bożym. <laughs> Oj! Halleluja! Chwalmy naszego Króla. Alleluja. Izraelu Boga żywego, rośnij w siłę, narodzie wybrany, bądź pełen życia, niech duch Boga Izraela wypełnia ciebie, miłość do Jego słowa, niech ciebie otoczy, Izraelu Boga żywego. Ty jesteś zapowiedzianym narodem wybranym. Wy, okruchy, które Jahusza Mesjasz, nasz Zbawca, nasz Król, zbiera do 12 koszy Izraela po całym świecie. Tu okruszek, tam okruszek. Że jak czasem się czujesz, jak taki, wiesz, pojedynczy <laughs> samotnik na swoim terenie, nie dziw się, jesteś okruszkiem. Ufaj Bogu, On cię wzmocni, On cię posili, wzrośniesz w siłę i więcej nas będzie. Halleluja. To jest Jego działanie. To On wzbudza w nas tą świadomość, przywraca nam tożsamość tego, kim naprawdę jesteśmy. Wiecie ludzie, nie jesteśmy kościołem chrześcijańskim. Precz! Precz, diable! Z tą doktryną. Propaganda diabelska. Jesteśmy Izraelem Boga żywego. 12 pokoleń w rozproszeniu. Jesteśmy multikulti. Tylko to jest Multinarodowe Zgromadzenie Izraela, ale nasze kulti jest oparte na Słowie Bożym. Jesteśmy kulturą Boga Abrahamowego i my żyjemy Torą. Tora, przed nią ucieka demonów sfora. <laughs> Halleluja. Szabat shalom na każdy wierny Bogu dom.